Halo, halo, dzień dobry ludziska, witam serdecznie na kolejnym materiale z fast foodów zajebistości. Dzisiaj mm, szybki temat. Ostatnio byłem w Biedrze i zauważyłem, że w Biedrze e, mają jakieś nowe fast foody typu cheeseburger i tak dalej. Aczkolwiek nie udało mi się znaleźć pozycji innej niż niestety pozycję z kurczakiem. E, nie wiem, jak to się czyta. YEEMY. YEEMY? Nie wiem, tak to się czyta. Cheeseburger z kurczakiem, z sosem burger onion, z ogórkiem marynowanym. sto dziewięćdziesiąt gramów. Sposób przygotowania w mikrofalówce. Tutaj macie wszystkie makrosy. Tak to się mówi? O, wiecie, o co chodzi. Także możecie sobie po prostu zatrzymać, poczytać, jak ktoś jest ciekawy odnośnie zawartości tego wynalazku. Szukałem, tak jak mówię, jeszcze innej opcji, głównie no, typowego cheeseburgera, ale nie było, był tylko jeden rodzaj. Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz to widzę. Jest on zapakowany w taki pergamin, papier, co może sugerować, iż jest to produkt troszkę lepszy jakościowo niż to, co było serwowane wcześniej, niż chociażby to, co możemy kupić w Lidlu, w Chief Select tej firmy. To są takie typowo chamskie burgerasy, które po prostu no, zjemy dwa i lepiej więcej nie jeść. To prezentuje się trochę lepiej. Podobnie jest zazwyczaj w Żabce, gdzie też mamy właśnie w takim papierze tego, tej hamburgery. Cena takiego wynalazku to osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli niestety jest to droższa pozycja niż pozycja chociażby właśnie w Żabce, bo w Żabce te cheeseburgery, hamburgery, jak zwał, tak zwał, są w cenie pięć pięćdziesiąt, więc są tańsze. Tutaj musimy zapłacić osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale może chociaż przynajmniej w smaku będzie oddawał. Miejmy taką nadzieję. Idę go wsadzić do mikrofalówki i za chwilę spróbujemy tego wynalazku. Da-da! No i wjeżdża nas kurczak burger, czy jakby to inaczej nazwać. Trochę przypomina pozycję z McDonalda, ale jeszcze raz powiem, cenowo kompletnie się to nie spina, nie zgadza, bo w Żabce mamy po pięć pięćdziesiąt takie pozycje, tutaj dziewięć złotych. Gruby, gruby kotlet. Taki widać, że to jest kawał, kawał kotleta. Gdzieś tu też ogórek widziałem. Spróbujmy, jak to smakuje.
Mm. No. Jest gruby kawał kotleta. Mm. Mm. Całkiem spoko. Mm. Ogórasek. Chyba cebulka. Mm. Powiem wam tak. Dobra pozycja. Gruby kotlet z kurczaka. Co prawda kotlet raczej na zasadzie tego keksu, takiego jak mamy nuggetsy w McDonaldzie, ale dobry, smaczny. Do tego ogórek, ser. Mhm. Ale mało wyczuwalny sos. Powiem szczerze, że tego sosu nie wyczułam. To miał być jakiś sos onion, coś tam. Hmm. Sos mało wyczuwalny, sos bez, bezpłciowy taki. Trochę momentami ten burger się robi taki lekko suchawy, zapychający. Ale ogólnie w całym rozrachunku, cała kompozycja, no faktycznie produkt lepszy. Lepszy, widać było, że jest to produkt lepszy niż taki standardowy, który dają gdzieś tam w Biedronce czy w Lidlu. Może konkurować ewidentnie z tymi burksami z Żabki, tylko przegrywa niestety ceną. sześć pięćdziesiąt to już jest dużo, ale jeszcze by ta cena była bardziej zjadliwa. Niestety osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za sto dziewięćdziesiąt gramów to jest moim zdaniem tragedia. Natomiast jest to całkowicie jadalne, spoko, lepsze niż taki zwykły cheeseburger z tych opakowań. Natomiast cenowo jest słabo. Generalnie spoko. Da się to zjeść, jest ok. Nawet polecam. Idę to dalej skonsumować. A my się widzimy w kolejnym jakimś materiale. Na razie. Yo!